Zapraszam wszystkich do obejrzenia nowego odcinka serii FIFA Ultimate Team World Cup. Jest to w ogóle pierwszy odcinek po mojej bardzo, bardzo długiej nieobecności, ponieważ to było około pół roku. No ale teraz wyszedł nowy dodatek, który mam nadzieję, że was zainteresuje. Mnie, no, mnie zainteresował. A więc wchodzimy. Wszedłem dosłownie trzy minuty temu, by po prostu zobaczyć, jak to wygląda i, i po prostu otworzyć jedną paczkę, tą, którą oni oczywiście dają. No, nie trafiłem nikogo zbyt wybitnego. Zresztą zaraz zobaczycie. Mamy, o właśnie, mamy Campagnaro, Walcotta, to są ci dwaj absolutnie najlepsi. Oprócz tego Westerman. Na bramce Capino jest też. Mamy też Kiyotake, Emanuelsona, Samarasa, bodajże kogo jeszcze, Blinda. Na razie wam pokazuję tych tutaj, o Emanuelson, bramkarz Kapinow, no i tak, Westerman, tak jak już mówiłem, Badale właśnie, Blind, o Zyrianow, o Jorge Valdivia również, z tych bardziej znanych, Mboyo i jeszcze Angelo Ogbonna na samym końcu. Selekcjonerem jest Sabeja. Tak więc, no jak na sam początek, no to ani to nie jest zbyt wybitne, ani bardzo złe, no. Przyzwoite, przyzwoite karty. Oczywiście mamy stroje, te, w których wystąpi Hiszpania na Mistrzostwach Świata. Stroje przyzwoite. W miarę, w miarę fajne. I to jest właśnie fajne, no właśnie, to jest fajne, że w ogóle te stroje przygotowali i dodali do tej gry, właśnie do tego dodatku. Aczkolwiek można to traktować jako osobną grę, bo ma sporo, sporo nowości. Ale szukam, gdzie tu jest w ogóle jakiś market, żebym mógł coś... Ale dobra, no pokazuję, że mam cztery paczki. No, no ja tu nie mam żadnych. Dlaczego? Dlaczego? Miałem mieć cztery darmowe. A okazuje się, że nie mam. Jeszcze tylko w dodatku jedną do kupna. No nie wiem. To jest jakiś jeszcze pewnie błąd, który w, mia- w miarę upływu czasu zostanie naprawiony. Ale tak, wracając. No to coś mnie ścina.
Dobra. Sprawdzimy jakiegoś jednego gracza.
Ścina mnie nie, nie, nieładnie.
Może zaraz przejdzie. W każdym razie wypada chyba zagrać jakiś mecz, żeby przetestować. W ogóle zobaczyć, jak wygląda grafika i wszystko. Tak więc, tak więc właśnie od... wchodzimy. Myślę, że turniej jednego gracza lepiej niż turniej online, bo będzie mnie ścinać, jeszcze mnie rozłączy, bo mam takie małe problemy z internetem. Właśnie dlatego między innymi po prostu zaprzestałem kolejnych wstawiania kolejnych odcinków. A teraz nawet gdybym chciał przykładowo powrócić do kariery Wisły Kraków, no to sobie sam załatwiłem się, że tak powiem. Ponieważ e, ujednoliciłem e, e, cały mój po prostu dorobek, wszystkie kariery, wszystkie bramki z, z po prostu systemem, który mam na drugiej partycji, bo, ponieważ mam komputer podzielony na dwie partycje, na jednym mam X P K, a na drugim siódemkę i czasami gram sobie właśnie na, na X P ku.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski, razem ze mną na komentatorskim stanowisku Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy wspólnie na spotkanie pucharowe, które zapowiada się naprawdę interesująco.
No i potem przez przypadek sobie zrobiłem tak, że mam to samo na siódemce i na X P ku. I wszystkie bramki, wszystkie kariery poszły nie powiem gdzie.
Emanuelson.
Troszkę się zdenerwowałem, lekko mówiąc, no ale dobra. Cóż, było, minęło, teraz czas na mecz.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
I tak, co się zmienia? No, na pewno w-, zmieniła się grafika, to znaczy wszystkie te zegary, wszystkie po prostu po prostu wejścia, nie no, wejścia w zasadzie zostały takie same, ale, ale wszystkie paski to, to są, je, są różnice.
Blisko pole karne. Walcott. Theo Walcott.
Nawet powiem wam, że podoba mi się to. Jak na darmowy dodatek to fajnie postarali się.
Strata i przy piłce rywale.
No tu próba Szwajcarów. No ja nie mam zbyt mocnego składu. Nie wiem, na jakim w sumie gram poziomie.
Silva.
Zawodowiec? Chyba zawodowiec. Nie sprawdzałem, ale raczej nie spodziewam się jakiegoś super wyniku.
Samaras. Katastrofalne podanie, łatwa strata.
Tak gram, o, żeby zagrać.
Bardzo łatwo przejął je rywal.
No też mam piłkarzy, jakich mam.
Shaqiri. Choć wszyscy znają jego umiejętności dryblingu, fantastycznie zawsze radzi sobie w sytuacji jeden na jeden.
W każdym bądź razie też wybrałem Hiszpanię jako drużynę ulubioną, no bo i futbol hiszpański jest bliski mi.
Niezwykle trudno jest mu odebrać piłkę. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
W sensie, że mi się podoba. Ale dobra, gramy.
No, wyraźnie na czas, teraz do bramkarza, to się nie podoba.
Hisz-, Hiszpanów w zasadzie chyba w składzie nie mam, z tego co pamiętam.
Theo Walcott.
Nie mam. Ale no właśnie nie wiem, jaki w ogóle skład będę robił. Czy to będzie jakiś azjatycki, w sumie mało mam drużyn z Azji.
Emanuelson. Walcott.
Czy będzie afrykański, może... Nie no, bardziej to z Ameryki Południowej albo Hiszp-, no, Ameryki Południowej albo Albo z Europy. Coś trzeba wykombinować. Ale to będzie jeszcze czas w kolejnych odcinkach. Na razie po prostu testujemy. W zasadzie gra się tak samo jak w zwykłej FIFA. Po prostu różnice graficzne i tyle.
Gomez.
No i te stroje. Stroje naprawdę też muszę jeszcze raz pochwalić, bo fajnie ten. Przy piłce Stocker, o, Valentin Stocker, który już wiemy, że będzie grał od nowego, nowego sezonu nie w Bazylei, lecz w Hercie Berlin. No troszkę mnie zaskoczył ten transfer, bo trzeba powiedzieć, że to jest naprawdę dobry piłkarz, ograny w Europie.
Behrami. Wymieniają piłkę między sobą.
Bazylea regula-, regularnie występuje w europejskich pucharach.
No, może być groźnie. Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica.
On wybiera Hertę. Wydaje mi się, że to jest lepszy piłkarz. Że... No ale dobra. Gra w Hercie. Walcott. Coś ten Walcott u mnie słabo gra.
Basong.
Emanuelson. Ładnie. Kiyotake. Nie no, fa fajny strzał, nie ma co.
Samaras.
To będzie taki jakby odpowiednik Kagały z mojego byłego składu angielskiego.
Piłkę przejmują rywale.
No, powiem wam, że angielskim składem w sumie dość daleko zaszedłem, bo chyba wbiłem aż do, do, do czwartej ligi. I potem, wiecie, i to co najlepsze, wychodziłem tak po prostu praktycznie za pierwszym razem i mało porażek ponosiłem.
Gomez. Rodriguez.
Nie, i do tej pory właśnie wtedy nie spadłem. Czyli, wiecie, wychodziłem wszystko za pierwszym razem aż do czwartej ligi. Potem zaczął, zaczęło wszystko spadać. Zamy-, brakło mi, wyobraźcie sobie, tylko trzech punktów do, do awansu, a zostało mi chyba pięć spotkań, tak, pięć czy jako, co jakoś tak, wiecie.
Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował.
Nie pamiętam już dokładnie, ale naprawdę wystarczyło wygrać coś i, i bym miał.
Rodriguez.
A potem wszystkie mecze, rozumiecie, przegrałem. Znaczy tak, trzy zremisowałem, a resztę przegrałem.
Nie może tego zmarnować, ale sytuacja w polu karnym.
A wystarczyło, że jeszcze bym chyba zremisował, czy wygrał? Tak, zremisował. No to chyba cztery punkty do awansu. Dobra, nieważne.
Theo Walcott.
No i nie, nie zdobyłem tych punktów i zacząłem spadać.
Ależ ładny zwód. Ach, szkoda, strata.
Zacząłem tak spadać, że spadłem z czwartej do piątej, z piątej do szóstej, z szóstej do siódmej.
Shaqiri.
Wtedy się tak zdenerwowałem, że sprzedałem wszystkich i wymieniłem skład. Zrobiłem niemiecki i naprawdę grało mi się super.
Stracili piłkę. No i wypchnął rywala za linię.
A jeszcze do tego dodam, że pewien znajomy ogrywał mnie i to dość mocno tym angielskim, no ten mój angielski skład, a miał, bo miał w ataku <laughs> Benteke i Lukaku.
Shaqiri. No, wychodził tam sam na sam. Podniesiona chorągiewka.
Benteke wszystko z głową zbierał, mimo że miałem w obronie choćby Vertonghena i Kompany'ego.
No i mamy spalonego. Basong. Theo Walcott.
Nie mieli w ogóle z nim szans. No to zdenerwowałem się, wymieniłem sobie na niemiecki, do obrony Boateng, Felipe Santana i, i wszystko się diametralnie zmieniło.
Silva. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył Do piłki.
Wygrywałem Aczkolwiek już potem Ligi Online nie grałem, bo, bo, bo miałem problemy właśnie z internetem. Coś mnie po prostu ścinało i często po prostu traciłem połączenie. Przez co oczywiście szły porażki na moje konto, więc wolałem po prostu nie grać już. Teraz troszkę się wszystko ustabilizowało, więc mam nadzieję, że nie będę miał często takich problemów.
Basong.
Więc myślę, że odcinki będą się pojawiały
Samaras. Nieudana obrona.
z tych właśnie meczów, nie tylko właśnie
Ależ niesamowity atak obrońcy.
offline, ale też online.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
Tutaj Seferowicz, ale szybko traci. Seferowicz, no Seferowicz to nie jest zbyt szybki piłkarz.
Zmusił go do wysiłku, ale świetna obrona.
Ten strzał był naprawdę dobry, ale bramkarz zachował się fantastycznie.
W sumie ja też nie mam jakichś wybitnych, no Walcott jest, ale... Ale gdzieś dziwnie gra.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Behrami. Behrami, który też miał fajny sezon przed za sobą.
Samaras.
A ja znowu Kiyotakę strzelam.
Emanuelson.
No nieźle. Broni Benaglio. Benaglio jest zdecydowanie lepszym bramkarzem niż mój kapitan. Ci też mają Szwajcarzy, o Inler. Jest Shaqiri, który też mówi się, że może zmienić zespół już nie Bayern Monachium, a Liverpool.
Basong.
Liverpool byłby do, dobrą opcją, aczkolwiek
No, z tego miejsca można strzelać.
nie wiem, czy go tak Bayern puści. Bayern potrzebuje zmienników. A Shaqiri to jest przyzwoity zmiennik. O, kiwamy się. <laughs> Jakbym stracił, to by było nieciekawie.
Emanuelson. No, piłka praktycznie trafiła przeciw.
O, wydawało mi się, że jest bramka.
Czy to wykorzysta? No, będzie gol!
To jestem zaskoczony.
Byli blisko, by prowadzić, ale spudłował.
No, próbujemy to jakoś rozegrać. Sorry, że w ogóle wyłączyłem dźwięk komentatora i wszystko, ale...
Basong.
Ale to tak. Znaczy w sumie, nie no, w sumie to chyba dobrze, że wyłączyłem, bo by troszkę nas zagłuszał.
Silva. Gomez.
Ale myślę, że kolejne mecze po prostu będę wracał, jakoś to uło- ułożę sobie wszystko, że będzie ok.
Przechwyt, ale nie opanował.
To jest pierwszy odcinek, więc...
Silva.
Więc niech monopol na głos mam tylko ja.
Rezultat do przerwy zero zero.
No a więc przerwa.
Ciekaw jestem, co da im ten remis, jaki mamy po pierwszej połowie w tym turnieju.
Do tej pory kompletnie nic się nie działo.
Oczywiście muszą zagrać w drugiej części meczu zdecydowanie inaczej, dlatego że ta sytuacja niczego nie rozstrzyga.
Statystyki, no, są jakie są. W ogóle przypomina mi ten mecz z Mistrzostwa Świata w dwa tysiące dziesiątym roku, gdy też Hiszpania mierzyła się z, ze Szwajcarią. Wtedy przegrali. No, na razie jest remis.
Rozpoczyna się druga połowa. Biorę gumkę myszkę, wymazuję z pamięci wszystko, co działo się w pierwszych czterdziestu pięciu minutach.
Mam nadzieję, że nie przegram. Aczkolwiek no, nie mogę nic wykluczyć, bo takimi piłkarzami to ciężko cokolwiek ugrać.
Skąd ty weźmiesz gumkę myszy?
Jeszcze do, w dodatku lagi. Wy może tego nie widzicie, ale jak gram i nagrywam, to, to są.
Emanuelson.
No, fajnie z wody sama rozumiesz, ale...
Zdecyduje się na wrzutkę.
<laughs> Ale coś nie trzymasz tej piłki w wojsku.
Samaras, który też prawdopodobnie może trafić do Hamburgera S V. No, z Celticu do Hamburgera. Przyda się Hamburgerowi taki zawodnik, bo H S V mimo wszystko no nie ma ataku.
Blisko pole karne, może strzelać.
Odchodzi, wiemy, że Lasogga.
Idealny przechwyt. Na połowie rywala już ruszają z kontrą.
Zostaje Rudnevs, jest Zuła, a to Rudnevs miał bardzo słaby sezon.
Basso.
Zuła,
Samaras.
Zuła też nie jest jakiś wybitny piłkarz.
Czy to wykorzysta?
Ale tutaj i gol Hercules Gomez.
Jest okazja i będzie bramka!
Tak więc jeden zero.
Szansę.
Jest już dobrze. Póki co mamy trzy punkty.
Ale świetnie rozegrana ta akcja, piłka umieszczona celnie w bramce.
No, na pustą bramkę, więc musiał strzelić, aczkolwiek różnie to bywa.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym i padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
Lepsi nie trafiają. Choćby Lewandowski czy El Arabi w meczach.
Długo kazali nam czekać, by zobaczyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu.
Czasem tak jest.
Przecież mamy już drugą połowę.
Próbują mnie atakować, ale, ale im to słabo wychodzi.
Podaje z powrotem.
Ale wracając do Samarasa, no dla niego to będzie do, dobry transfer, no.
Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry.
Coś zarobi więcej, ma już te swoje lata.
No już blisko pole karne.
Ale w ogóle nie dochodzą te piłki prostopadłe. Trzeba wymienić sporo rzeczy w tym moim składzie.
Shaqiri.
Ale to myślę, że w kolejnym odcinku i w ogóle w kolejnych będzie czas.
Rodriguez. Piłka trafia do przeciwników.
Na razie no to wi- widzicie, trzeba spróbować. O, jakie jest wody. Właśnie, właśnie mam mało piłkarzy, co ma full gwiazdę.
Gomez odegrał ponownie piłkę.
Czy full, przynajmniej cztery. Ja akurat lubię piłkarzy z czterema gwiazdkami.
To musi być gol!
A tak się składa, że w sumie w sumie z moim składzie z Bundesligi, no to nie było ich tak wielu, bo co, był Lewandowski, miałem Gündogana.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Złe podanie i strata w środku pola.
Zresztą w następnym odcinku wam wszystko pokażę. Teraz grajmy. O, co oni to robią? Co ten Benaglio robi? No, nie no. Dlaczego on mu nie wziął tej piłki?
Co on robi? Wybiegł bramkarz teraz z własnego pola karnego.
Dobra, przynajmniej teraz jest jakiś przechwyt.
Strata w środkowej strefie boiska.
Shaqiri.
Samaras.
No nie wiem, czy go tak wyprzedzę. No właśnie. W dodatku na tej stronie gra Ricardo Rodriguez i Shaqiri.
Takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Ricardo Rodriguez, który też prawdopodobnie zmieni klub. Aczkolwiek no, nie, nie jest to pewne. Gra w Wolfsburgu, a więc bogaty klub. No ale Ricardo Rodriguezem interesuje się choćby Inter Mediolan czy Napoli.
Gomez.
A Inter potrzebuje zmian.
Ale znakomicie!
Potrzebuje. Zresztą Granit Xhaka, który też gra w tym meczu nawet, też jest jakby na celowniku Interu Mediolan.
Gomez! Uderzenie poza bramkę. Źle uderzona piłka. Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku.
Tak więc odchodzi Zanetti, więc tak więc, tak więc. Dobra, odchodzi Zanetti, trzeba coś zmienić.
A ten sezon był taki sobie.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Dużo remisów notowali zawodnicy z Mediolanu.
Okazja sam na sam.
Zresztą A C Milan nie lepszy.
Był naprawdę blisko, gdyby nie spalony.
Ale co, czas leci, ja prowadzę. Nieźle.
Silva. Gomez.
Nie jest źle. Oczywiście, jak wiecie, gra miała wyjść dwudziestego dziewiątego, wyszła dzisiaj, czyli trzydziestego. No, wyszła może, nie wiem, te pół godziny temu, nawet mniej.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Od razu jak ten, no to wbiłem i...
Wspaniała wrzutka.
O! <laughs> Wbiłem, chyba mi wbili, Valentin Stock.
Piłka w siatce. Brawo. Remis.
No teraz, <laughs> teraz troszkę zaskoczyłem, zaskoczyłem się, że tak powiem. Nie spodziewałem się, że strzelą bramkę, no ale pozwoliłem sobie.
Jest gol, popatrzmy. Myślę, że ta bramka zaskoczyła nas wszystkich.
Pozwoliłem sobie strzelić, więc to, więc to jest moja wina. O, Samaras jednak coś tam umiesz.
Rzeczywiście w tym spotkaniu nic tego nie zapowiadało. Oni mieli ogromną przewagę.
Walcott.
Cóż za wspaniały strzał głową.
Walcott, w tobie nadzieja. Campagnaro, no fajnie gram środkowym na boku.
Piękna bramka.
I to jeszcze lewej obronie. Campagnaro, jeżeli już coś, to gra na tej prawej. Emanuelson, no to jest ofensywny pomocnik, który w zasadzie, w zasadzie gra wszędzie.
Strata i przy piłce rywale. Samaras.
Od, od obrony lewej, na której po prostu zaczynał w Ajaxie, po pomoc nawet czasami tak troszkę jako atakujący.
Gomez. Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
Ofensywny pomocnik często wbiega w strefę napastnika.
Gomez.
Miał kiedyś dość dobry sezon, ale potem coś, coś nie wyszło w tym Milanie i poszedł na wypożyczenie do Fulham.
Gomez.
Grał tam jak grał.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
No i teraz tak w tym Milanie to raz gra, raz nie gra.
Jakże niewiele zabrakło, aby zdobył kolejnego w swojej karierze gola z dystansu.
Ale tu strzał, ale niecelny. A Szwajcaria ma kim strzelać, no Gökhan Inler czy, czy właśnie Behrami to nieźli zawodnicy.
Wściekły jest, bo on nie zwykł pudłować w takich sytuacjach. Nowy gracz na boisku, no i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania.
O, zmiana. Wchodzi Derdiok.
Wciąż remisowo.
Dobrze? Nie. Dobrze mówię, Derdiok? Derdiok. Tak. Też piłkarz, który w tym sezonie grał na wypożyczeniu w Bayerze Leverkusen.
Perfekcyjnie podcięta piłka, wspaniale.
Przez to Milik musiał odejść. Coś mnie tu ścina nieładnie. Milik musiał odejść do Augsburga.
Żadna z drużyn nie ma wyraźnej przewagi i zaczynają się końcowe minuty.
Tam się sprawdził, nie sprawdził. Grał sobie tak, grał tak sobie.
Blisko już do bramki.
A Derdiok cóż, miał wrócić do Hoffenheim, nie wróci.
Czy to wykorzysta? Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska.
Hoffenheim go sprzedało do Kashimszy, a więc Turcja bogata, kupują kogo się da.
To już końcówka spotkania i ten rzut rożny może mieć kluczowe znaczenie.
A Derdiok nie jest stary piłkarz, bo ile, dwadzieścia pięć lat ma.
Wyraźna zmiana taktyczna. Mamy remis w drugiej połowie spotkania. Trener zdecydował się na wprowadzenie gracza ze świeżym zapasem sił.
Więc o, widzimy teraz Gelson Fernandes też piłkarz, który się zapowiadał nieźle, a gra bodajże w Freiburgu.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Ależ walka o piłkę.
Walcott, no fajnie, fajnie ścina.
Ładnie odzyskał teraz równowagę po tym stanku.
Świetne podanie po prostu. Ale ten mecz jest chaotyczny. W ogóle nie mogę nad nim zapanować.
Behrami.
A wypadałoby, wypadałoby, bo potem to się kończy niefajnie. Dobra. Próba ataku. Przerwijcież to ludzie. Kapino, no.
Gomez.
Jednak coś umiesz bronić. Czas leci. Powoli meczyk dobiega końca. Jest remis, także chyba się powinienem cieszyć takim składem. Zawsze to jeden punkt i szansa na awans.
Obserwujemy jeden z ostatnich ataków. Być może padnie gol, który da im zwycięstwo.
A mam w grupie kogo? No w sumie nawet nie wiem kogo mam, ale to po meczu się dowiemy.
Delpino! Ależ pasjonująca końcówka meczu.
I co? I już będzie dziewięćdziesiąta minuta.
Ten gol daje im prowadzenie.
Przerwijcież to ludzie, bo...
No jak widać w powtórce, nie pomylił się przy tym strzale.
No fajnie. Dzemaili.
Ta sytuacja może być decydująca.
I... <laughs> Nie no, świetnie.
Ciężko będzie odrobić stratę w krótkim czasie.
Gol R N D R Dio, to brawo.
Dzięki tej bramce najprawdopodobniej zwyciężą to spotkanie.
Jestem dumny z siebie. A, <laughs> a mówiłem, że Dzemaili to po prostu defensywny pomocnik, który nie ma szans zastąpić Shaqiriego.
Brawa za walkę do samego końca.
No, tu się okazuje, że ma asystę. Przegrywam dwa jeden i musiałbym się zapalić, żeby wygrać, a widzicie, tracę od razu.
Z poświęceniem świetna, pewna interwencja. Nie zobaczymy już więcej bramek w tym meczu.
Jeszcze nie mam nikogo szybkiego na tej stronie.
Sędzia zakończył to spotkanie.
Świetnie. No, jeszcze jeden atak. Koniec. Niestety. Porażka. Porażka dwa jeden. No cóż mogę powiedzieć, no. Słabo, słabo. Aczkolwiek nie spodziewałem się lepszego wyniku. Myślałem, że już ten remis dowiozę. Dobra, no. Zobaczymy na test. O, paczka. Paczka. To jest piękne. Paczkę. Ile tam będzie kart? Po... Fajnie, dajcie mi paczkę. O, statystyki są jakie są. Silva piłkarzem meczu. Co on zrobił? Nie wiem. Nie, nie, nie rozumiem. Francisco Silva, dlaczego ma być piłkarzem meczu? Dobra, wczytujemy. I co, trzeba otworzyć paczkę? No, szybciej, gotowe. O, jeszcze grupa. No tak, Francja i Szwajcaria po trzy, Hiszpania i Honduras zero. Grupa, no z Hondurasem no to powinienem się rozprawić. Z Francuzami, jak będę miał lepszych zawodników. Dobra, sklep pokazuje mi pięć paczek. A w rzeczywistości mam jedną. Zawiera jedną, serio? Jedną kartę? Serio jedną kartę? Co to, to za paczka? To lepiej było kartę jedną dać. No świetnie, no. Memphis Depay. Nie no, przyzwoita karta. Przyzwoita już. Mogło być zawsze gorzej. Mogli dać jakiegoś gościa z ma pięćdziesiąt pięć. <laughs> O, oczywiście o ile taki jest. Nie sprawdzałem, jaki jest najniższy rating karty w tej, w tym dodatku. No dobra. A więc co? W tym, w tym odcinku już powoli będziemy kończyć. Trzeba teraz tylko jeszcze włożyć tego Depaya do, do składu. A więc cóż, w tym odcinku niestety już muszę się z wami pożegnać, ale, ale będzie kolejny, tak więc już mówię, zapraszam was na następny odcinek. O ten, jeżeli się wam podoba, proszę o lajki, na kanał oczywiście subskrypcje, tak więc dzięki, trzymajcie się.